Kto startuje?
Ja mogę. Adam Kowalski po oficjalnej ceremonii ważenia przed galą fen trzydzieści pięć. Witamy ponownie w Ostródzie.
Witam, witam wszystkich.
Zaczynasz już czuć troszeczkę ten klimacik, no bo trzeba przyznać jednak, że co studio to studio, co hotel to hotel, a co Ostróda to Ostróda.
No już powoli zaczynam się wkręcać, ale jeszcze tak naprawdę te emocje przyjdą jutro i będę się nakręcał jutro, tak? Ten ostatni dzień i te ostatnie godziny to już w ogóle.
Czy na ten moment jest już jakieś powoli się zaczyna jakaś nerwówka, stres, wizualizację walki, czy na razie jeszcze na ten moment zupełnie na spokojnie i jeszcze jakby bardziej się relaksujesz niż stresujesz?
To znaczy, jeżeli chodzi o wizualizację, to już starałem się od jakiegoś czasu sobie wizualizować tą walkę i tam sobie zakładać, jak to może wyglądać, na moją korzyść oczywiście. A jeżeli chodzi o nerwy, no to tylko głupi się nie denerwuje moim zdaniem, tam jakieś nerwy zawsze są, ale to nie jest na zasadzie jakiegoś, jakichś nerwów, takich strachu czy czegoś, tylko takiej po prostu jest myśli takie różne, tak? No i nie uważam, że, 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 ten, że mam jakąś presję, po prostu nie narzucam sobie żadnej presji i będę starał się dążyć jutro tylko do zwycięstwa.
Taka wskazówka ode mnie, jak ci Marcin zapnie gilotynę, to pokaż kciuka do sędziego, że jest wszystko okej.
O, ciężko będzie miał zapiąć na moją szyję coś w ogóle, nie? <laughs>
Mocna szyja, jednym słowem. A tak w ogóle to, jeśli chodzi o twoją osobę, to już też pomijając fakt Ostróda i tutaj to miejsce, gdzie ta gala się odbędzie, mówisz, że nie ma żadnej presji, a jednak oczekiwania jakieś tam są, bo te twoje walki to zawsze dostarczały emocji takich i bardzo takie były, bym powiedział, mocne i twarde, że wszyscy myślą sobie, no wejdzie ten Kowalski, to niech on pokaże znowu to, co pokazywał do tej pory.
To znaczy presja, czy nie ma presji? Presja to jest, każda walka jest jakąś presją, tak? Tutaj nie, nie, nie mówię, że, że, że to nie jest presja, bo każda walka jest presją, ale staram się tą presję sobie po prostu nie narzucać presji, tylko po prostu się bawić tym sportem, tak? Ja już też nie jestem w tym sporcie od dzisiaj, tak? I bawię się tym po prostu. Sprawia mi to jeszcze radość, mam jeszcze zdrowie, że, że, żeby to robić i chcę dawać dobre walki, ale w tej walce chciałbym po prostu tylko wygrać, tak? Nie liczy się dla mnie efekt końcowy.
Szczególna jakaś walka, rozumiem, też dla ciebie jest tutaj podczas tej gali w Ostródzie. To jest dla ciebie jakiś taki szczególny pojedynek.
No, każda walka jest dla mnie bardzo ważna i każdą kolejną staram się traktować wyjątkowo. No ale tutaj po tych ostatnich walkach mam, miałem dużo przemyśleń, trochę coś pozmieniałem. Nie chcę o tym teraz gadać i tutaj naprawdę jestem nastawiony na wojnę i przygotowany jestem na nią i chcę wygrać i tylko to, to dla mnie się liczy.
Rozumiem, że mentalnie i fizycznie wszystko jest już w porządku w tym momencie.
Jeżeli chodzi,
Tak, oczywiście, tak, to już z tym nie ma problemów, ale porozmawiałem po walce o tym, nie? <laughs> Co to było.
jeżeli chodzi o zbijanie wagi, zawsze do, dokręcamy te pytania w przypadku zawodników sześć jeden, sześć sześć, siedem zero, jakoś tak, no wiadomo, nie ruszamy ciężkich, bo to zwykle nie ma, nie ma większego sensu, ale zawodnicy dziewięć trzy też, jeżeli chodzi o ten aspekt, są często pomijani, a to nie jest tak, że ty, wy tej wagi nie zbijacie, bo często zbijacie więcej niż ci z wag niższych. Jak u ciebie to wygląda i wyglądało i czy coś zmieniałeś w tym aspekcie?
To znaczy, jeżeli chodzi o moją wagę, to teraz od jakiegoś czasu tam nawiązałem współpracę z cateringiem tutaj z Ostródy, Boksy Szczęścia. No i był to Teraz widzę, że to, był to było to bardzo dobre posunięcie, bo nie przypominam sobie, żeby tak waga dobrze mi schodziła kiedykolwiek, w jakichkolwiek przygotowaniach. Czuję, czułem się przez to też dobrze w przygotowaniach, jeżeli chodzi o moje treningi, o jakość moje, moich treningów. Zaoszczędziłem na czasie, no i jestem zadowolony z tej współpracy. No i nie jest, nie jest to dla mnie problem zrobić tą wagę, tym bardziej, że zbijałem kiedyś do osiem cztery wagi, tak, w pięć tygodni potrafiłem zbijać osiemnaście kilo bez dietetyków, także tą wagę to na lajcie robię, że tak powiem, nie?
No to co? Waga zrobiona na lajcie, motywacja jest, czyli jutro czego możemy się po tym pojedynku spodziewać?
Na pewno spodziewajcie się, że będzie to dobra walka. Będą na pewno fajerwerki, bo tutaj spotka się dwóch zawodników, którzy lubią się pobić. No i zapraszam wszystkich do Ostródy. No, będzie, będzie, będzie super gala jak zawsze i będzie wojna.
Czekamy na nią. Dziękuję bardzo.
Dziękuję wam.